Ciśnień.
Tak, kolejowej wieży ciśnień, takiej, która służyła kiedyś do napełniania.
Stał się agregatem, no nawet nie, bankiem energii, nie agregatem, bo nie musi pracować.
Mobilny, mobilny, mobilny. Tak, mobilny magazyn energii o...
Tak, bardzo dobre słowo.
Tak.
Mobilny magazyn energii i to
Rura FI 250, FI 250 wodna. Więc 10 metrów sześciennych wody było wlewane w ciągu bodajże 15 minut do tej lokomotywy. Bo jeżeli on popracuje przez 10 godzin, to on 30 kWh energii wtłoczy do magazynu, jeżeli będziemy mieli taki magazyn 30 kWh. A co to oznacza? Że będziemy mogli go wyłączyć i nie słuchać tej pięknej muzyki agregatu przez następne 20. To jest taki mój patent. To jest prawdziwa deska podłogowa, tylko położona odwrotnie.
Okej.
I wtedy mamy gotowy sufit, taki drewniany, a na tym suficie leży 20 centymetrów. Samochód elektryczny lubi przyjmować.
Tak.
No ale teraz już poszło to trochę dalej i jak go się dobrze poprosi, to on umie też oddawać. Więc to cudowne urządzenie wkładamy tu. Tu się zaświeciło różowe światełko, to, bo jak zielone się świeci, to znaczy, że ja chcę jeść.
Okej. A, okej.
A jak uratowałem to na razie, bo to by groziło katastrofą budowlaną, bo spadały cegły na głowę przechodzących.
Pierzenie takie, tak? Aha.
Jak ja to już nabyłem, no to tą ścianę rozebrałem, która się waliła, bo przyczyną jak gdyby przywrócili do działania i ona służyła do lat 90. Ostatni parowóz 90. któreś lata został tu napełniony. Zbiornik 50 ton, który był z kawałków blachy nitowany i on był szczelny, no to chyba to świadczy najlepiej o tak, kolejowej wieży ciśnień, takiej, która służyła kiedyś do
Ciśnień.
stał się agregatem, no nawet nie, bankiem energii,
napełniania.
Mobilny, mobilny, mobilny.
nie agregatem, bo nie musi pracować.
Tak, mobilny magazyn energii o...
Tak, bardzo dobre słowo.
Tak.
Mobilny magazyn energii i to rura FI 250, FI 250 wodna. Więc 10 metrów sześciennych wody było wlewane w ciągu bodajże 15 minut do tej lokomotywy. Bo jeżeli on popracuje przez 10 godzin, to on 30 kWh energii wtłoczy do magazynu, jeżeli będziemy mieli taki magazyn 30 kWh. A co to oznacza? Że będziemy mogli go wyłączyć i nie słuchać tej pięknej muzyki agregatu przez następne 20. To jest taki mój patent. To jest prawdziwa deska podłogowa, tylko położona odwrotnie.
Okej.
I wtedy mamy gotowy sufit, taki.